Siemanko, ziomeczki, z tej strony Słońca, dzisiaj ze mną jest.
Potęga X D, siemanko!
No siemanko, siemanko. Nie, no i...
Nie mogę się ustawić.
Dobra, chodź, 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 chodź. To, to zrobimy cięcie i jak będziemy na arence. Cięcie zanim...
O, jeszcze jedno. Przywitaliśmy się w moim miejscu do obrażania się.
Tak, tak, tak. Dobre ziomeczki, jesteśmy na pierwszej arence. Się przywitaliśmy w miejscu do obrażania.
W moim miejscu!
No, no, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. I dzisiaj znowu na pierwszym statku, na którym już dziś nagrywałem, ale jest bardzo fajny, mi się bardzo podoba.
O, ej, masz coś dobrego? Bo ja mam...
Ja dobre nico. Nic dobrego.
Ja mam... Ej, buki i dwa diaksowe miecze.
No ja też mam dwa.
Ej, weź, ej, wiesz, ej, jesteś na środku? Ja mam całą perełkę.
No wiem, wiem. Klepię typa i sklepałem pierwszego typa. Nie wiem jak ty.
O, mam trzy diaksowe mieczyki. O ja.
Ja dwa. Dobre ziomeczki, nie zwracajcie na niego uwagi. <laughs> Niech tam, niech tam sobie się bawi.
Gdzie? Ej, skrzynki nie mogę znaleźć. Aha, dobra, tutaj jest.
Dobra.
O, tutaj są. Ej, a tu mam...
Typa klepie, typ na mojej wyspie już go sklepałem.
Okej.
Dobra, ziomeczki, mam już dwa kile.
Ja mam zero.
He.
Bo skrzynka.
No to dam ci...
O! Aha, ej, teraz też tego miecz cały diaksowy.
Spoko, ja diaksowy mam klatę i... Klatę i budki. Znaczy nie budki, tylko... E, y, o dobra, to ja się tam do ciebie buduję.
O, ja widzę cię.
Mów kiedy będę mieć klatę.
Kurde, typy mają soja.
O, tam... Lecę za nim. O, tam jest mój kolega.
Mam killa. Aha, co?
Dedłem.
Y, typy mają soja.
Ziomeczki, zobaczy...
Aha.
Ziomeczki, zobaczymy się na kolejnej arence. Dobra, już się arenka nam zaczyna, proszę państwa. No, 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 siema, Paul. Czy jak ci tam?
Y, no jakoś tam. <laughs>
No dobra, siema jakoś tam.
No jakoś tam jestem, no. Będzie dobrze.
No tak, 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 tak. Zaraz będę miał pierwszego ki-
Kurde, ale mam dobre itemy. No, że o, kurde, idę na środek.
Prawda?
Takie dobre itemy. O, jak sobie miecz.
Dobra, zabiłem już kogoś, nie wiem jak ty.
To ile ty masz pereł?
Jedno.
No właśnie. A ja mam, mm, ja mam jedną, ale będę sobie kupiła, kupywał drugą.
Idę. Ale nie masz V I P a.
No nie mam.
Co zrobić? Nic nie zrobić.
Trafiłeś kogoś? Bo już słyszałem.
No, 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 trafiłem, trafiłem.
O, ale mam secika.
Ziomek.
O wiem.
Ziomeczki, dziwnie się tak czuję, jak z kimś w, na Minecrafta nagrywam, bo pierwszy raz z kimś Minecrafta nagrywam, naprawdę.
Haha. Z widzem.
Nie wiem, czy... Z widzem?
No, jestem od dzisiaj twoim widzem.
Aha, dobra.
Byłem kolegą, a teraz jestem widzem. Hehe.
Okej. Widzicie, magia. Magia, magia.
No to gdzie to ty tu jesteś? Jezu, ja chciałem do ciebie strzelać.
O kurde.
Bo tam typy mają swoje, uważaj! Bronić cię!
<laughs> Bronić mnie, jestem waszym królem.
Ja ich strzelam! Ej, oni się nie umieją zabudować.
Prawda? Ale oni się zabudowują, czy jak to tam? Dobra, jestem...
I papa. To ty! O, ty dupku. To ty! O nie, nie żyjesz. Zdedał, zdedał, zdedałem go. Aha.
Cięcie. Dobra, ziomeczki, jestem już po cięciu. I arbuzik go wkurzył, dlatego ja go zabiję. Dla ciebie mistrz, dla ciebie nic zrobię, panie.
Przecież ty ze mną tutaj nagrywasz, więc, a ja jestem tutaj jakbym twoim pomocnikiem, bo też wszystko zapomniasz.
Ja nagry...
Zapomniał. Mam dla ciebie dwóch typów. O, dobra.
Dobra, dobra, ubieramy się, ziomeczki. Ubieramy się, bo byłem goły, ale bucików nie mam i mi jest trochę zimno. O.
Zabij tego!
Arbuzik?
No.
Dobra, klepię go.
Chleb go.
Widzicie? Tak to już jak się w tamtym, tamtym, tamtym.
O! Ej, znowu jestem cały diaksowy.
A ja znowu dednę.
<laughs> No znowu pierwszy zdedałeś. Ej, zawsze to ja ostatni dedam, no nie? O, ciebie jak się tam buduje. Włączaj, włączaj, włączaj.
Dobra, do, no ale włączyłem nagrywanie. <laughs> Dobra, ziomeczki, zauważyłem, że jak chodzę do typów, to cały czas dedam, dlatego teraz pójdę na środek.
A ja cały czas wygrywam.
Tak. Jak on chodzi na środek, to cały czas wygrywa, a jak ja chodzę do typów, to cały czas przegrywam.
Bo jakby coś to tamtą arenkę, co on dednął, to ja też wygrałem.
Dobra, tepam się tam do ciebie.
Jak chcesz, to masz diaksowy mieczyk.
Nie mam, mam.
To weź sobie... O, enchanting mam. Chociaż to...
Ty weź tam na dole skrzyneczki, ja, ja tu wezmę na, wezmę na górze. Tak, ty! Wdedam.
Yy. O, tutaj jest! Ej! Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Do, ej, zadał.
Oj!
No nie mnie!
Sorry, sorry.
Ej, ale fajny mieczyk.
Mam, mam trzy perełki. Ile masz perełek?
Zero.
Ty tu jest jakiś na górze.
Ej, daj jedną!
Ma, i masz jeszcze to i to.
O.
Ej, ma... Jeśli wolisz, to masz, ale ja wolę nie.
Ja nie, ja wolę. O ty.
Ale, ma, ale jeszcze ci buciki rzuciłem w niego.
O, buciki? Aha, dobra.
Ziomeczki, ziomek. Ale dobra, Matiz to, to był V I P i to jeden, jak dla mnie.
Ja go zabiłem, nie ty. Ej, ja mam dwa enchantingi.
Wpadnę!
Uważaj! O, on jest na górze.
A!
Uważaj!
Typie, bo ja zaraz jeszcze dednę. Czekaj, zaraz ci go tam zwalę, spokojnie.
No ja go znowu. Ała! Ej, ktoś mnie klepie! To ty! Kurde, typek, to typek. Dobra, on w gór. Dobra, zabrałeś mi killa.
O, dobra, nice. Ja zabrałem...
Ej, oni nas atakują!
Ej no, on strzela do nas.
No weź! O ty! Dobra, jestem przy nim!
Ej, dobra, to chodź teraz na dół i zbudujemy jakąś arenkę, okej? Nie! Jeszcze nie!
Dobra.
Dobra, chodź. Czekaj, to buduję...
Ja mam odrzut, mogę cię wziąć.
Czekaj, odrzut? Ja też mam odrzut, ale na kamiennym.
Weź się!
Jest!
Jaki cioto jesteś.
<laughs> Ziomeczki, bijcie brawa. I to już była ostatnia arenka, więc na razie.
No bo mnie oszukałeś! Nie cierpię, nie lubię cię.
Dobra.
Idę do miejsca obrażania się.
<laughs> Dobra, ziomeczki, to na razie.
Idę do miejsca obrażania się.
A dzisiaj, że...
Na razie.
A i że...
Obraziłem się na niego. Obraziłem się.